Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, co potrafią nasze kredki szkolne Triocolor. Do tego będziemy potrzebować blok Art Pastel, kredki Triocolor, a także ołówek oraz gumkę. Kredki Triocolor to tradycyjne kredki dla dzieci, ale w rękach wprawionego artysty poradzą sobie również w zaawansowanej i dojrzałej twórczości. Tak jak kredki artystyczne, kredki Triocolor nakładamy warstwami, zaczynając od tej najjaśniejszej i stopniowo przyciemniamy, uzupełniając gamę kolorystyczną rysunku innymi kolorami. Dzisiaj rysujemy żyrafy, tak więc żyrafie centki kolorujemy jednocześnie łącząc ze sobą różne odcienie brązu. Centki, które znajdują się w cieniu, przyciemniamy, a te, które są oświetlone, zostawiamy w jasnych tonacjach. Niektóre z nich można dodatkowo rozjaśnić bielą. Sierść wokół plamek kolorujemy jaśniejszymi barwami, na przykład połączeniem miodowego, łososiowego oraz bieli.
Niezależnie od gamy kolorystycznej, barwy nakładamy od jaśniejszych do ciemniejszych. Bardzo ciemne partie wzmacniamy czernią. Aby otrzymać intensywną biel lub czerń, warto kolory te nakładać bezpośrednio na papier lub na wcześniej położoną jedną warstwę koloru. W przypadku kolorowania żyraf kolorystyka jest ograniczona do brązów, beżów i rudych tonacji, jednak aby wzbogacić gamę, można ją uzupełnić szarościami lub błękitem. Kredki Triocolor posiadają trójkątne trzony oraz miękkie grafity, które bez problemu można naostrzyć temperówką, również tą na korbkę. Dostępne są trzony o średnicy 9 mm i 7 mm. Dla młodszych rysowników polecamy 7 mm. Łatwiej bowiem utrzymać taki trzon w drobnej dłoni, jednak nie ma pod tym względem żadnych ograniczeń. Biała kredka z zestawu świetnie sprawdzi się jako rozjaśniający blender. Aby uzyskać jaśniejsze i bardziej intensywne tonacje, warto wspomóc się białą kredką akwarelową Mondeluz.
Sierść żyraf jest krótka, dlatego nie zawsze widoczny jest kierunek, w jakim się ona układa. Wystarczy w takiej sytuacji stworzyć gładką plamę barwną, nakładając warstwy na siebie i blendując je ze sobą. Aby kolory brązu były bardziej intensywne, warto dodać pomarańczu. Aby je stłumić, wystarczy użyć chłodnych barw. Podczas kolorowania grzywy trzeba wziąć pod uwagę kierunek włosia. W takim też kierunku stawiamy linie kolorystyczne i stopniowo je przyciemniamy lub rozjaśniamy, w zależności od tego, jak układa się światło. Podczas rysowania dużych łat należy wziąć pod uwagę wypukłości na szyi. W związku z tym ich kolor nie będzie jednolity, dlatego część łaty będzie jaśniejsza, a inna ciemniejsza. Zaznaczone wypukłości na łatach przenosimy na resztę szyi. W ten sposób kolorujemy pozostałą część łatek oraz sierść, która jest poza. Kredki Triocolor mają sporą kolorystykę. Jest ona nasycona, kolory są czyste i intensywne. Kredki te można użyć do pejzaży, portretów czy architektury. Jednak są to kredki szkolne, więc stanowią idealne medium dla młodych i początkujących artystów. No i na dzisiaj to wszystko. Mamy nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.